Dzień dobry, z tej strony ROKIKLOC. Dzisiaj gramy w Project Zomboid. Już tutaj widzicie, jestem na tworzeniu postaci. No i co? No pogramy sobie na Apokalipsie dzisiaj, taka miniseria. Myślę, że to będzie takie git, jak sobie zobaczymy, jak Jakub Drozdowski poradzi sobie w Apokalipsie zombie. Już tutaj robię sobie postać, już sobie weszłem. Będziemy strażakiem. Tu są cechy negatywne, ale właśnie jeszcze myślę, czy nie wziąć sobie na przykład nadwagi. Weźmiemy sobie nadwagę jeszcze, bo ja jestem gruby troszkę. Nie w formie, nie, niespokojny sen, słaby, słaby uczeń. Co tu jeszcze można sobie wziąć? Słaby uczeń. Dobra, no mi się wydaje, że to będzie git, tak. Okej, teraz tak, na pewno musimy sobie wziąć tak, teraz. Tak, co nam się przyda na pewno. To sobie weźmy, bo to daje nam wszystko -1, a to się przyda, co to jest? Stolarstwo się przyda na pewno, gotowanie, elektryka się przyda. Elektryka, cichy jak kot, ciche chodzenie. To się przyda. Dobry w skradaniu, entuzjasta krótkich ocz, kocie oczy, mechanik samochodowy. +1 naprawa pojazdów. Weźmy to. Silne plecy, spawacz, sztuka przetrwania, zręczność. Szybciej przekłada przedmioty z i do ekwipunku. To się wydaje mi się przyda. Co jeszcze się przydać? +1 bieganie. Gra w baseball. Grzybiarz, krawiec, co to jeszcze jest? Odwaga, mniejsza, to się przyda, no bo nie będzie tak panikował. On to się przydaje, dobra, to weźmy sobie. Sikiery. Ja bym sobie wziął jeszcze do sikier trochę. Będziemy napierdalać tymi sikierami. Wędkarz. Wędkarz, no nie wiem. Biegacz maratonów, droga cieni, gimnastyk, mechanik amator. Szablista, szermierz, awanturnik, długie obuchy, sikiery. Bystry uczeń. Były scout, lubi gotować, mocny. Snajper. Ja bym wziął pięć roczników broni białej, zwiększony udźwig. O, to się przyda, dobra, to weźmiemy mocny. I jeszcze możemy sobie wziąć... Jeszcze możemy sobie wziąć tak, weźmy sobie zgniatacz, krótkie obuchy. I jeszcze mamy 3, to możemy sobie wziąć +1 konserwacja. Dobra, weźmy sobie jeszcze to. No i jest git. No. Nie, to będzie Jakub Drozdowski. Jakub Drozdowski to będzie. Dobra, cyk.
Jakub Drozdowski. Bardzo ładnie, dobra. To jest tak, tak, może być, dobra. Rodzaj fryzury. Okej, chwilę, już teraz tutaj coś ogarniemy. Jakąś fryzurę. Okej, broda taka, o. Może być, dobra. Kilku, dobra, może być, gramy to. <clears throat> Gramy. Jakub Drozdowski jako strażak, nie? W stanie Kentucky. W apokalipsie zombie. Zobaczymy, jak tutaj pójdzie. Co tutaj się stanie. Czy to będzie jednoodcinkowy, czy to będzie jeden odcinek, czy to będzie seria, zobaczymy dzisiaj. Zobaczymy, jak to się potoczy wszystko. Nie, no trochę grałem w tą grę. Mam 35 godzin, to nie wiem, czy to dużo. No mało to jest, ale zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Jest apokalipsa, no ja tak za dużo to ja bardziej gram na sandboxie. Ale no, zobaczymy, co tu się stanie. No to nie można biegać, nie? To jest apokalipsa, to trzeba być cicho. Nie można wydawać dźwięków żadnych. Weź to wyłącz ten telewizor najlepiej. Nie no, możemy zostawić na Life and Living leci sobie. Dobra, to niech sobie leci. Teraz tak, czy to są jako bronie się liczy? Nie liczy się jako broń niestety. Czy mamy lodówkę w ogóle? Co? Nie mam lodówki? Co to jest za dom? Ja pierdolę. Tu nie ma nic. Nie ma nic. Mam przepychacz jako broń, dobra. Prześcieradło się przyda, bandaż się przyda, zestaw do szycia się raczej nie przyda. Może być wykorzystane do... Okej, to się przyda też. Okej, no wychodzimy stąd, bo tu nic totalnie nie ma. Musimy się rozejrzeć. Co tutaj się dzieje? Tam mamy trzech. Tutaj mamy dwóch jeszcze. Dobra, wszystko wiem. Próbujemy się zakradnąć. Skoro mamy nadwagę, to ile my ważymy? 95 kilo. Co jest? Dobra. Chciałbym, żeby oni mnie nie zobaczyli i ja chciałbym się zakradnąć do któryś z tych domów, żeby... O, tam jest zombie, dobra. To my się raczej go pozbędziemy. O, tutaj troszkę dłużej ich jest, dobra. To jednak tutaj nie pójdziemy. No to może do tego domku zeskoczymy.
Zamknięte, dobra. Lekki ból czuję? Dlaczego? Okej, spokojnie. Szukajmy tą chałupę. Nic, pusto. Dobra. No, to będzie ciężko z przedmiotami. Ten dom chyba jest cały Czemu ja czuję ból? Głowa mnie boli? Dlaczego? Co? Muszę znaleźć tabletki przeciwbólowe. Aha, bo mam tego trade'a. Okej, tu nic nie ma w tym domu, totalnie. Tam jest zombie. Jest tak, jak my to zrobimy? Okej, mam pomysł. Czy tu można otworzyć to okno? Nie, tego okna się chyba nie otwiera niestety. Wybij szybę, nie, tego nie róbmy. Dobra, spokojnie. Ile jest tam? Tam jest jeden tylko. Okej. Okej, no to dobra, to chodźmy do niego. Kolego, chodź tutaj. No ja sobie z jednym poradzę, gorzej jak przyjdzie więcej, nie? No. Zobaczmy od razu, czy on miał zegarek. Nie miał niestety. Dobra, ja muszę się dostać do tego domu, bo muszę zdobyć przedmioty jakieś. Więc no, musimy ich niestety pozabijać. Już się połamało to? Brawo, Mateo. Będzie ciężko ich zabić, tak? Bo jest ich jednak więcej. No. Będzie problem ich zabić. Idzie chyba więcej, bo słyszę. Będziemy chyba musieli uciekać niestety. No. Musimy niestety uciekać. Mamy broni, jest przybyło trochę. Może ich jakoś tutaj wykiwam. Okej. Po cichutku, powolutku. Spokojnie, te zombiaki nie są takie mądre. Na buidzie 42 wam powiem, nowa aktualizacja wyszła. I tam one dopiero dają czadu te zombie. Tu jest chyba tylko jeden, ale ja sobie z nim poradzę. O. Dobrze, jest dobrze. Bandaż, przyda się bandaż. Okej, pieniądze na ziemi są rozrzucone, co jest? Gazeta. Nie, no te zombiaki nie są takie ciężkie. Czy gorzej, jak ich będzie więcej? O, właśnie idzie.
Tylko żeby więcej nie przychodziło. Dobra. Deska do krojenia, chipsy tutaj mamy. Głowa mnie boli, strasznie mnie głowa boli. Napój pomarańczowy weź. Ale ja chyba nie zginę od bólu głowy, co? No nie, no nie zginę. Mam nadzieję. Potrzebujemy broń jakąś. No to nic nie ma, nic. Nic tutaj nie ma, nic. Totalnie nic. Ja nie wiem, jak to jest. Okej, chodźmy dalej, spokojnie. Powolutku, na spokojnie, zaraz się znajdziemy. Nie mamy broni dalej. No nie wiem, chłopie, jak to jest. To jest ciężkie trochę jednak. Będzie ciężko coś znaleźć. Goni nas jeden kolega. O, dobra, tam to nie chcemy iść na pewno. Ja się nim zajmę. No chodź, chodź. No chodź, kochanie, chodź. No właśnie, zegarki nie sprawdzam, czy oni mają. Koczyk do nasa? Spierdalaj. Dobra. Sprawdźmy, że coś w grillu jest, jakieś jedzonko może tutaj opichcone jest. Niestety, nie? Okej, pójdźmy do tego domku teraz. Tamtą stronę nie chcę iść, bo ja tam widziałem hordę. Mini. Idziemy do tego domu. Z nadzieją, że będzie tam broń. Dobra, jest. No jest git, dobrze mamy. Tą patelnię też wezmę. Coś idzie. Coś idzie. Idzie, coś słyszałem. Spodnie denim jakieś. Okej, długopis czarny. No weźmy go. Się przyda, jakbyśmy chcieli coś sobie oznaczyć na mapie. Powiem tak, no jest kurwa lipa. Mydło, tu nic nie ma. Co to jest? Nic, dosłownie nic tutaj nie ma, nic. Nie wiem, jak to jest. Tu jest zombie, ja bym go zabił. Chodź tutaj.
Cicho, cicho. Nie wydawaj dźwięków niepotrzebnych, koleżko. O, no pięknie. Ułóż na lewą rękę i już wiem, która godzina. 12, aha, czyli program już był niestety. A żeby program obejrzeć, to my potrzebujemy telewizor. No, z tym będzie ciężko też. Nie, na razie to ja muszę zdobyć normalną broń. Tu jest telewizor, zajebiście. To sobie tutaj na pewno zostaniemy na noc.
Almost whimsical and humorous. This is what I love to do.
Ale no musimy znaleźć kurwa broń.
It's not what I think I should do. That is, I have had a wonderful life.
Bo jak nie znajdziemy broni...
I've helped with my program. I got the word out to my dreams.
Okej, to ma lepszą wytrzymałość.
I dodged a bullet and definitely And I really, I think I owe it to my fellow countrymen and people throughout the world to spend time saving lives, solving problems, helping people see the future.
Więc weźmy sobie to. Batonik musli, zjedz. W lodówce nic nie ma, tutaj nic nie ma.
But as it happens, I love it. I mean, I feel it's a great priority more to send me.
Okej, musimy się pozbyć tego kolegi. No. No co, on mnie nie widzi? No chodź, chodź. No, ma walko na ziemię. Tą kurwę. Okej, jest git. Teraz, żeby tutaj tylko była broń. Jest! Klucz do rur. No świetnie. O lepszą broń nie mogłem się prosić. Jest już dobrze. A te patelnie i tak sobie zostawimy. Bo się przydadzą, gdyby się zepsuł nasz klucz do rur. Ale no już jest postęp, jest progres. Jest lepiej. Co tutaj mamy? Jakiś ten sweterek. Koszula elegancka, weź. Włóżmy sobie koszulę. Zawsze to jakaś tam obrona. Dobra, idziemy dalej. Najpierw weźmy tylko łyczka wody. I może jeszcze coś schrupmy od razu, jak tu jesteśmy. Coś tutaj jest. Miód, puszka, owca, dżem owocowy. Zjedzmy sobie dżemik. No, jesteśmy na jedzeniu, jesteśmy full. Możemy iść. Dobra, jest git, jest git. Idziemy do kolejnego domku. Idziemy do kolejnego domku. To jest na pewno pistolet. Chyba. Tak. Aha, brak naboju w komorze.
Ale nie ma chyba magazynka, co? Nie jest wyposażony w magazynek. 8 naboi ma. Super. To nam się przyda na pewno w kryzysowej chwili. Przepychacz, plasterek się przyda na pewno. Okej, co tu jeszcze mamy? Budzik, kartka papieru. Wędkarstwo, tom drugi. Nie, ale czasopismo sobie weźmiemy, jak nasza postać się znudzi. Czy 15 jest program? Nie pamiętam, ale zaraz zobaczymy. Co się stało? Podłącz do źródła prądu. Co tu prądu nie ma w tym domu? Aha, to mego. Dlaczego nie ma prądu? Co? What the hell? Niech się zrobi to. Makaronik. Rondel jakiś, miska, otwierasz do konserw. W lodówce nic. Dobra, zjedliśmy sobie. Możemy iść dalej. Tylko weź kurwa. Okej, możemy iść dalej. Jeden zombie tutaj jest. Sobie tutaj wejdziemy i go załatwimy. Uaa, motherfucker.
A co tutaj miałeś? Chusteczkę, kolego? Po czym? Co się robiło tutaj? A? A? A pewnie katar masz. Miałeś. Prędzej. Dobra, telewizorek tutaj jest. Chyba zostaniemy tutaj na noc, jak tu jest telewizor. Po 18 będzie program. No w sumie to, no... Czy ja mam otwierać, prawda? Mam, no super. Okej. Tylko ja bym tak, mam prześcieradło, ale... Żeby zrobić sobie plecak prowizoryczny, to potrzebuję jeszcze. Ale tutaj widzę, nie ma nic niestety. Ale mogę z niego zrobić chyba. Bo ja wiem, że się da tutaj craftować na pewno, ale nigdy jakby tak za bardzo tego nie sprawdzałem. Ogólne. I co tutaj jest? Nie możemy sobie na przykład zrobić plecaka? Chyba nie. A mi się wydaje, że się da. Tak szczerze, ale nie wiem. No dobra, no. Chciałem sobie zrobić plecaka, wiesz, taki plecak prowizoryczny. A pada deszcz. Co się dzieje? Niepokój czy? Okej. Ja wiecie, co tu zrobił? Nie mogę tutaj prześcieradła użyć. A gdzie ja mam to prześcieradło? Co ja zrobiłem? Aha, ja je rozerwałem też. Aha, no to niedobrze. Pić mi się chce. I znowu mnie boli wszystko. Life and Living włączmy sobie. I o 18 będzie program, to sobie obejrzymy. Nie wychodzę z domu, bo pada deszcz, będę mokry. Tylko ja bym te ciało wyniósł tylko stąd. No. Dobra, możemy sobie usiąść. I ja wcześniej sobie wziąłem czasopismo, więc może se nasz kolega, jak czeka tutaj na program, może se poczytać. Nie wiem, co zrobić, żeby przestała mnie boleć to. Mam ból głowy cały czas. Ciężki ból, ale nie, ja nie zginę od tego. Nic nie mogę zrobić chyba z tym. No musiałem mieć tabletki, ale nie mam, więc no. No i co ja wam powiem jeszcze? No nic, kurczaczki. Musimy, kurwa, znaleźć samochód. Co to jest to zielone? Nie mam pojęcia. Mapa jest taka duża, kurwa. My jesteśmy, kurwa, tu.
Dobra, zaznaczmy sobie na mapie, że tu jest nasz home tymczasowy. Tymczasowy home to jest na noc. O, mogę to zmniejszyć? To się nie da. O, to słabo akurat. Słabo, że nie mogę tego zmniejszyć. To musi być takie duże, serio. Home na noc tutaj jest. O, tak sobie zaznaczę, dobra. A zaznaczę sobie domki, w których byłem, czyli w tym byłem, tym byłem, tym byłem, tym byłem, tym byłem i w tym byłem. I w tym też. Czyli w tym jeszcze nie byłem. Właśnie tam ominąłem jeden dom. Dobra, dobra. A to co to jest? Aha, to jest trawa po prostu. Okej. Czyli będziemy musieli najwyżej jutro, bo dzisiaj pada deszcz i nie idę nigdzie. Tu będziemy musieli jeszcze wszystkie te domki zlutować. I wyczyścić okolice najlepiej. I poszukać samochodu. Byśmy może poszli se w tą stronę, albo w tą. Zobaczyć, co to jest w ogóle. Ja bym chciał zobaczyć, co to jest. Jest takie, o, tutaj, o. Tam będziemy musieli pójść. No. A, i tu sobie zaznaczę, że tu jest horda zombiaków jeszcze. To, tam widziałem hordę, bo... No, przyspieszmy sobie troszkę czas. No, jeszcze troszkę. O, i są podstawy survivalu, czyli jak nasza postać to obejrzy, to zyskamy coś takiego jak konserwacja chyba to jest. Chyba, zaraz zobaczymy. A, to jest o wędkarstwie. No, to git, dobra. O wędkarstwie to był program. To spoko, to nam wzrosło wędkarstwo w takim razie, tak? Gdzie to jest? O, wzrosło nam, no. Prawie poziom pierwszy. Kolejny program chyba jest o 24 dopiero. Ja bym poszedł spać, tak szczerze, no. Śpi, ustawmy sobie. Mogę sobie ustawić budzik tutaj? Mogę na pewno. Tylko kurde, nie wiem jak. Kurde, nie wiem jak. A nie, to się nie da budzika ustawić. To się tylko na tym takim cyfrowym. Dobra, idę spać. Tak.
A tu mnie nie zobaczą na przykład. Więc to jest nawet git miejsce, żeby sobie usiąść. Co możemy tu usiąść. I zjedzmy sobie ten dżemik, który nie został dokończony. Nie wiem dlaczego. Sobie go dokończmy. I możemy sobie zjeść puszkę chili, bo tutaj jest. Nie wiem, jak on to je. Bez niczego, bez łyżki. No tak ochopie wpierdala. Ładuje sobie do mordy po prostu. Nie, no tak też można, nie? Ogólny stan ok jest. Dobra. Się zastanawiam, czy ten program będzie, czy nie. Powinien być chyba o 24. O, coś jest, co to leci? Nowość wy... Aha, to jest chyba... To jest reklama chyba, no. Nie możemy iść spać. No dobra, no to sobie przeskipujemy szybko. Dzień. 6 i leci program, zajebiście. Królika, jak zrobić. Bardzo dobrze. Sobie obejrzmy to. Napijmy się i sobie od razu zjedzmy puszkę groszku. Gotowanie nam wzrasta. Idealnie, wszystko jest zajebiście. Otwórz puszkę. No i zjedzmy sobie całość. Idziemy na jedzenie, będzie full. Full dupa, co się dzieje? Poruszenie, nerwowość i poruszenie, ok. I mamy na poziomie pierwszym gotowanie, bardzo pięknie. Super. Superancko nam rośnie gotowanie tutaj. Dobra. Okej, no wydaje mi się, że tutaj już możemy, jest nowy dzień i sobie zaczniemy w kolejnym już odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Wiecie, to jest pierwszy odcinek taki, zobaczymy, czy wam się to spodoba. Oczywiście na następnym odcinku postaramy się o samochód oraz no o samochód głównie i o czyszczenie okolicy oraz zlutowaniu tutejszych jeszcze domków. Więc bardzo dziękuję wam za oglądanie i do widzenia. Do następnego. Dziękuję za oglądanie.